Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj lekcja specjalnie dla mojego małego ucznia Bartka. Bartek napisał mi w komentarzu, że nie rozumie odejmowania i dodawania. W takim razie wy- wytłumaczymy sobie. Zrobimy sobie przykład. Pierwszy przykład. dwa dodać dwa. Jest to proste. Oczywiście dwa dodać dwa nie równa się dwadzieścia dwa. Nic z tych rzeczy. To jest złe. dwa dodać dwa. Mamy dwa paluszki. Dodać dwa paluszki. jeden, dwa, trzy, cztery. Równa się cztery. Piszemy odpowiedni wynik. Teraz następny przykład. Zrobimy trochę trudniejszy. Uwaga, nie patrzcie. Czekajcie, bo sami nie widzę. O, nie widzicie dobrze. Uwaga, uwaga, przykład taki. cztery dodać cztery. Tyle to mi się już nawet nie... No, zmieści mi się jeszcze na palcach. Tego muszę dalej odsunąć. Dobra. Jeden paluszek, drugi, trzeci, czwarty. Dodajemy cztery. Piąty, szósty, siódmy, ósmy. Równa się osiem. Dobra, teraz zrobimy trudniejszy przykład. Proszę, proszę was teraz, żebyście nie patrzyli. Przykład dwanaście dodać dwanaście. Tyle nam już się nie zmieści. Niestety na palcach. Ale użyjemy do czegoś innego. Mamy tu kredki. Żeby wam było, są kolorowe. Ale kredek, dobra, kredek też ja mam dwanaście, to po co to wymyślać, dobra? Zrobimy sobie tak. dwanaście dodać dwanaście. jeden, dwa, trzy. dwanaście kreseczek. Mogą to być zapałki, więc możemy tu narysować kółeczka, żebyście zrozumieli. Dla wzrokowców. Proszę, mam tutaj zapałki. Jeżeli do dwunastu zapałek dodaję, dodamy dwanaście, no to ile? dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Dzwonię. Proszę. Teraz zrobimy sobie troszkę prostszy przykład. Proszę. Zrobimy sobie tak. Mamy jedno jabłuszko.
Wygląda trochę jak bomba, no to może, mogą być bomby. Jedna bomba, dodać, raz, jedna bomba, dodać, druga, trzecia i trzecia bomba. Równa się cztery. Trochę pomyliłem, ale może być. Dodać jedna bomba, druga bomba i trzecia bomba. Ile mamy bomb? Jedna, druga, trzecia, czwarta bomba. Proszę. Jeżeli czegoś jeszcze nie rozumiecie, piszcie w komentarzach. Będę Wam bardzo często odpowiadać, bo staram się często, jeżeli będzie mi się chciało patrzeć. No, to by było na tyle. Te, o, możemy sobie zrobić... A, no tak, odejmowanie jeszcze. Tutaj mi się trochę pobrudziła kartka, ale to tam nic. Odejmowanie. To mi trochę zapałki widać, ale to nie problem. Zrobimy sobie cztery, odjąć dwa. No proszę. Zrobimy sobie przykład na bombach, bo widzę, że Wam się spodobały. Jedna bomba, druga, trzecia, czwarta. Odjąć dwie bomby. Wymyślmy sobie zasadę, że jak odejmujemy bomby od bomby, to tyle ile mamy, to tyle wybucha. Proszę, liczymy. Jedna, jedna wybucha. Druga, druga wybucha. Ile nam zostało? Dwie bomby. Proszę, zrobimy sobie teraz inny przykład. Ile mamy na przykład papierosów? Jeden papieros, drugi i trzeci. Odjąć, uznajmy, tu będzie przykład trzy, odjąć dwa. I proszę. Albo trzy odjąć jeden, bo dwa już było. Tutaj było. Proszę, jeżeli od trzech papierosów odejmiemy jeden papieros, to proszę. Jeden się spala i wychodzi dwa. Teraz zrobimy sobie trudniejszy przykład, ale nie możecie patrzeć. To jest za- zakazane. To już sobie zrobimy trochę większą liczbę. dwadzieścia cztery odjąć osiem. <coughs> Przepraszam. Jeżeli jesteście mądrzejsi, to pewnie wpadniecie sobie na to głowy. A tam będzie tyle i tyle, że tyle odjąć tyle. Możecie sobie wyobrazić papierosy, bomby, wiśnie, torty, jabłuszka, papierosy, zapałki.
Przepraszam. Ale tutaj sobie narysujemy kreski, kreski. Kto, kto nie lubi kresek? Chyba każdy lubi kreski. Rysujemy, nie chce mi się pisać. Zrobimy małe cięcie. Proszę, mamy tutaj już narysowane dwadzieścia cztery kreski. Od dwudziestu czterech, tu sobie napiszemy linijkę niżej, odejmujemy osiem. osiem. Równa się. Policzymy sobie teraz. Tutaj sobie odejmujemy. Ile kresek? dwadzieścia cztery. Jedno mniej. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście. Ile nam zostało kresek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście. szesnaście, więc widzicie, tutaj nie ma nic, nic, nic trudnego. Jeżeli umiecie liczyć do pięćdziesięciu, stu, a na tysiąca, a tam już wyżej to każdy umie, bo tam są tylko z zasadami, na przykład do miliona. To proste, bo trzeba po kolei, po kolei, po kolei, po kolei, po kolei, tak kurde liczyć, żeby doliczyć do miliona. Bo to jest bardzo duża liczba. No, jeżeli, jeżeli macie z czymś trudność, to napiszcie w komentarzu. Może na dole macie też link do mojego Snapchata, znaczy postaram się. No, mam nadzieję, że zrozumieliście. Elo.